Witam wszystkich bardzo serdecznie. W dzisiejszej prezentacji chcę pokazać zestaw e-papierosa Vision Venus, który jest przeznaczony głównie dla kobiet. Co znajdziemy w zestawie Venus Vision? W zestawie e-papierosa Vision Venus znajdą Państwo dwa kompletne elektroniczne papierosy Venus w kolorze białym lub w kolorze bordowym. Baterie mają pojemność 380 mAh, posiadają także kliromizery o pojemności 1,2 ml bez możliwości wymiany grzałek. W drugiej części opakowania znajdą Państwo ładowarkę USB oraz adapter sieciowy razem z instrukcją obsługi w języku polskim. Aby korzystać z elektronicznego papierosa Vision Venus, należy naładować baterię. Aby tego dokonać, należy odkręcić ją od naszego kliromizera. Następnie przykręcamy baterię do naszej ładowarki USB i mamy w chwili obecnej dwie możliwości. Albo podłączamy do USB w komputerze bądź innym źródle prądu, lub podłączamy pod adapter sieciowy i wpinamy bezpośrednio do gniazdka sieciowego. W trakcie ładowania dioda na ładowarce USB będzie świecić na kolor czerwony, po naładowaniu zmieni się na kolor zielony. Bateria, jeśli całkowicie ją rozładujemy, będzie ładować się około 2 do 3 godzin, w zależności od źródła prądu. Aby uzupełnić pojemnik w naszym e-papierosie Vision Venus, należy odkręcić ustnik od kliromizera. Następnie bierzemy płyn. W moim przypadku będzie to limonka z firmy Dillons o ilości nikotyny 6 mg. Odkręcamy pojemniczek i wlewamy płyn bezpośrednio do pojemnika, wkładając końcóweczkę butelki między obudowę kliromizera a grzałkę metalową, którą widać w środku. Następnie uzupełniamy pojemnik do odpowiedniej ilości. Jest ona pokazana podziałką z boku. Po uzupełnieniu przykręcamy ustnik. I nasz sprzęt jest prawie gotowy do użycia. Jedyne, co musimy zrobić, to odblokować baterię poprzez szybkie pięciokrotne naciśnięcie przycisku. Bateria zamruga 3 razy i w chwili obecnej jest ona gotowa do użycia.
Dziękuję Państwu bardzo uprzejmie za poświęcony dla mnie czas oraz zapraszam do naszego sklepu internetowego oraz do naszych sklepów stacjonarnych.